Wmawialiście nam przez setki lat, że jesteśmy niczym. Wieszaliście moich ludzi na szubienicy. Posłuchajcie, jak zwycięski lew na was ryczy. Przed tym rykiem nie schowacie się nawet w kaplicy. Katolikiem czynicie człowieka już od urodzenia. Przez chrzest narzucacie mu swoje wierzenia. Wydaje wam się, że tak wolno, bo to tylko prości ludzie. Ale nie każdy z nich pragnie wiecznie żyć w obłudzie, bo my ciągle pamiętamy,
jak mordowaliście w imię Boga.
Wiecznie żądni władzy, I my nie zapominamy, Nie zapominamy Może nas przeklinacie, uważacie za pogan.
wiecznie żądni złota. która to nasza droga. prawdy o naszych przodkach.
Za pochopne sądy czeka was kara sroga. Jesteście przekonani, że już wszystko o tym świecie wiecie, ale przed świętym ogniem nigdy nie uciekniecie. Rasta pali rasta pali rasta wie, rasta Jedyny kodeks na życie a w kościele katolickim Jednak jakby nie nastąpiła ta korekta, nie mogłaby zaistnieć wasza mordercza sekta.
Babilon, Watykan, gdzie jest Syjon, gówna się nie tyka. to przykazania święte, drugie jest ucięte.
Na tacy odkupienie winy kazania to są jawne kpiny. Jak ma uczyć życia człowiek, który nie ma rodziny? Słudzy Watykanu to legalna mafia. Ona cię okrada, oszukuje każdego dnia. Słudzy Watykanu to legalna mafia. Ona cię okrada, oszukuje i zabija. Słudzy Watykanu to legalna mafia. Ona cię okrada, oszukuje każdego dnia. Słudzy Watykanu to legalna mafia. Ona cię okrada, oszukuje i zabija.
Wielka legalna mafia bardzo krwawe fundamenty ma. Ten, kto ma oczy, widzi doskonale te przekręty zna. Historia was rozliczy, bójcie się ostatecznego dnia. Co macie na usprawiedliwienie wyrządzonego zła?
Krucjata,
okradliście pół świata.
Morderstwa w imię krzyża, Wasze kościoły mego brata.
ludzkie życie żadna strata. zbudowane z krwi Nie prowadzi was Bóg, ale szatan. Nie wolno wam mieć dzieci, bo dziecko to dziedzic, a po co majątek na potomnych dzielić? To się nie opłaca. Potem pusta taca, nie byłoby świątyni pałaca. Nawracacie ludzi, a to was trzeba nawracać.
Wiem, że między wami Nie jeden z was się stara, Dajecie oparcie duchowe i to wam się chwali.
są też ludzie prawi. dobre imię Boga sławi. ludziom Jednak wielu z was czynami swymi kościół pali.
Słudzy Watykanu to legalna mafia. Ona cię okrada, oszukuje każdego dnia. Słudzy Watykanu to legalna mafia. Ona cię okrada, oszukuje i zabija. Słudzy Watykanu to legalna mafia. Ona cię okrada, oszukuje każdego dnia. Słudzy Watykanu to legalna mafia. Ona cię okrada, oszukuje i zabija.